Ten Lexus posiada lampy typu ksenon, a dokładniej reflektory z żarnikami o oznaczeniu D dwa R. Żarniki te wyglądają w ten sposób. Jednak na rynku są też dostępne żarniki o oznaczeniu D dwa S, które wyglądają w ten sposób. Na pierwszy rzut oka nie różnią się one niczym, jednak jest jedna bardzo znacząca różnica, a dokładniej chodzi tutaj o budowę szkła. Jak widzicie, na żarniku D dwa R, czyli tym po lewej stronie, jest taka powłoka, która świadczy o tym, jak on właśnie świeci. Na D dwa S, tak jak widzicie, nie ma tej powłoki i świeci on światłem rozproszonym. Natomiast dzięki tej powłoce, która znajduje się na D dwa R, światło ma takie charakterystyczne odcięcie, które jest właśnie typowe w reflektorach. I dzięki temu, że ten żarnik ma taką powłokę właśnie, to światło świeci prawidłowo. Natomiast co się stanie, gdy zamontujemy nieprawidłowy żarnik, czyli w tym wypadku o oznaczeniu D dwa S zamiast żarnika D dwa R? Pod kątem budowy, a nawet napięcia czy mocy, te żarniki są identyczne. Jednak dzięki tej przesłonie na tym żarniku D dwa R światło świeci zupełnie inaczej i nie nadaje się ono do reflektorów. Już Wam pokazuję, o co dokładnie chodzi. Tak jak widzicie, w przypadku kiedy zamienimy te żarniki, nie dość, że to światło świeci zupełnie na innej wysokości, oprócz tego świeci ono całkowicie inaczej, bo świeci rozproszonym światłem i nie ma odcięcia, to dodatkowo możemy też oślepiać innych, co oczywiście może spowodować zagrożenie. Dlatego też jak kupujecie żarniki, zwracajcie uwagę, jaki musicie mieć żarnik u siebie w samochodzie. Tymczasem bezpiecznej jazdy. Trzymajcie się, na razie, cześć.